Zenek Martyniuk miał wyciągnąć syna z problemów. Król disco polo zapowiedział, że postara się, aby mężczyzna trafił na leczenie i wrócił do domowej rutyny, oczekując na pierwszą córkę. Daniel jednak nie odpuszcza i w mediach społecznościowych publikuje kolejne kulisy swojego związku. Zenek Martyniuk chciał, aby Daniel w końcu przestał sprawiać kłopoty. W minionym tygodniu policja zapukała do jego drzwi, gdy nie chciał wpuścić do mieszkania swojej żony. Przy mężczyźnie znaleziono narkotyki, za co grozi mu obecnie do 3 lat pozbawienia wolności. Mimo wszystko ten się nie zreflektował i regularnie udostępnia informacje o swoim małżeństwie. Zdradził, jak poznał Ewelinę. Co Zenek Martyniuk zrobi w sprawie swojego syna? Zaskakująca publikacja Daniela. Rodzice Eweliny przekazali mediom, że dziewczyna obecnie przebywa w szpitalu. Podobno rewelacje wokół rodziny Martyniuk ją doszczętnie przygnębiły. Daniel jednak zdaje się problemu nie zauważać i regularnie publikuje kulisy z ich relacji. Niedawno w jego mediach społecznościowych pojawił się wpis, zdradzający, jakie były przesłanki do organizacji szybkiego wesela. Czego to człowiek nie wymyśli dla pieniędzy. Jest tak, Ewelina nosiła plastry antykoncepcyjne, przestała je nosić i zaszła w ciążę. I w tym momencie nasz związek przestał istnieć. Było to już 7 miesięcy temu. Została zmuszona do ślubu przez matkę i babcię, bo co ludzie powiedzą na wsi w Russocicach, panna z dzieckiem na ślubie. Od jej matki usłyszałem, ze mnie zniszczy, co teraz skrupulatnie robią pierwszy raz u nich w domu, a teraz gdy przestałem tam jeździć, wysłali Ewelinę do Białegostoku, żeby podlać oliwy do ognia. Nie było też żadnej awantury u mnie w Wasilkowie. Drzwi były otwarte i czekałem na swoją mamę, która przez liczne manipulacje Eweliny i jej matki poddała się emocjom i zadzwoniła na policję. Pisownia oryginalna, napisał na swoim Facebooku Daniel.
Po kilku godzinach publikacja zniknęła z jego profilu. Daniel milczał, aż postanowił wyjawić kolejny odcinek z niesmacznej już telenoweli o swoim życiu. Poznaliśmy się przez internet, Ewelina zaobserwowała mnie na Instagramie. Nasze pierwsze spotkanie było w hotelu w Koninie. Dodam tyle, że Ewelina się tego wstydziła i od zawsze próbowała wymyślić, jak się poznaliśmy. Ha ha ha, a teraz dowiaduję się, że poznałem ją razem z siostrą. Padam ze śmiechu, zamieścił mężczyzna na Instagramie. Nie wiadomo jednak, czy decyzja w sprawie leczenia Daniela już zapadła. Być może powinien na chwilę wylogować się z internetu.